Podpinamy, przeładować, zabezpieczyć.
Pistolet też.
Pistolet też od razu ładujemy. Przeładować, zabezpieczyć. Teraz tak. E, powinniście, żaden z was nie zrobił, szczególnie tutaj.
Ja zrobiłem, preszczek?
A, zrobiłeś?
Zrobiłem.
To wiesz, że jest nagrane, zobaczymy.
No to sprawdzić. Znaczy w pistolecie nie zrobiłem, ale w karabinku.
Ale przy pistolecie to ja zwróciłem uwagę na pistolet. Paweł, nie zrobiłeś ani karabinka, ani pistoletu preszczeka.
Pistolet zrobiłem. Karab karabinku nie, ale pistolet zrobiłem.
Zrobiłeś?
A ja na odwrót.
No, ale staramy się, to jest wbrew pozorom ważna sytuacja, bo nie wiem czy wy, ale były sytuacje, że ktoś niby przeładował, a poszedł wykonywać zadanie
No.
I nie działa.
i dupa mokra, nie? Także zawsze przeładowanie, press check i pierwsze stajecie gotowość, niska gotowość i przypominam, na komendę up, lokalizacja celu, podniesienie, bam, zabezpieczenie, opuszczenie na dół, głowa na dół. Uwaga! A! Poczekaj, coś się nie strzelił, tak? Mamy procedurę taką, pod pachę, no. Nie, nie, nie. Dobij magazynek najpierw. Przeładuj. No. Press check. Widzisz, jakbyś zrobił press check, to byś wiedział, nie?
No właśnie. Najgłośniejszy strzał na strzelnicy, nie?
<laughs> Dawaj. Nadrób strzał. Poczekajcie.
Dobra.
Teraz Adam strzeli. Uwaga. Nie gapi się na cel. A! Okej. Gotowość. A! Dobra, panowie, teraz chciałbym, żeby no, nie marnować na pykanie pojedyncze. Teraz ma być podwójny strzał, czyli jesteście, zostało sześć sztuk najprawdopodobniej.
Sześć.
Ma być podniesienie, bam, bam, bezpiecznik, opuszczenie, ok? Czyli spróbujcie na tym resecie popracować, tak? Żeby ten był jak najszybszy ten, ten dublecik, ok? Dalej głowa. Uwaga! A! Uwaga! Niska gotowość, troszeczkę niżej. O, o, on nawet tak, o, w ten sposób. A! Uwaga! Dobra, teraz tak, mamy pusto. To działamy.
No właśnie.
Właśnie o to chodzi. Wymieniamy magazynek. Teraz tak. Wymieniam pod pachę.
Można tak, można z odzyskiem. To zrobiłeś bez odzysku, nie? E, można w ten sposób uderzać. Ja preferuję, żebyś sobie jeszcze zobaczył inny sposób. Jak masz dźwignię do tyłu, nie? Żeby nie tu kombinować tak, tylko po prostu całą nasadą dłoni, jak zrobisz wymianę, całą nasadą dłoni w ten sposób uderzyć. Też jest to dojść szybciej, bo tutaj e, jak najbardziej.
Mogę?
Podpiąłeś, tak? Gapisz się na cel.
Aha.
Po prostu tak, olewasz, olewasz, co się tu dzieje.
Czyli olewam tutaj to, co się dzieje.
Chodzi o to, że mówię, tak jako jest bam, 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 strzelasz, wymieniasz magazynek bez odzysku, wyrzucasz go, podpinasz drugi, pa, gapiąc się na cel. W ten sposób może trafisz, może nie trafisz. To jest jednak mała powierzchnia, nie? Uderzając tak, większe prawdopodobieństwo, że trafisz, nie?
Okej.
Znaczy spróbuj sobie i tak, i tak, nie?